Cześć, jestem Oliwia.
Na imię mam Amelka.
A ja nazywam się Ania.
Teraz odpowiemy na nurtujące Was pytania. Madzia 123 napisała do nas, czym według Was jest talent?
Poszukajmy w encyklopedii słowa talent i co ono oznacza. O, znalazłam! Talent to jakaś umiejętność, to coś, co każdy bez względu na wiek, płeć czy wykształcenie posiada.
Wiecie, jakie mogą być talenty?
Nie.
Nie? To zaraz wam pokażemy.
Moim talentem jest sport.
Ja potrafię grać na flecie.
A ja sądzę, że całkiem nieźle radzę sobie z ortografią. Sprawdzę, jak napisać wyraz grzegżółka. Nie muszę patrzeć. Grzegżółkę pisze się przez dwa rzecz z kropką.
Ja mam talent do grania na grzebieniu.
A ja potrafię nieźle chrapać.
Oliwia, obudź się.
Po co?
A, to śpiech. Ja nieźle mówię trudne słowa. Na przykład król Karol kupił królowej Karolinie korale.